Dobry wieczór, kłaniamy się z Grodziska Wielkopolskiego. Witam trenera Warty Poznań, pana Dawida Szulczka. Dobry wieczór, trenerze.
Dobry wieczór.
I rozpoczynamy drugą część konferencji prasowej po meczu Warty Poznań ze Stalą Mielec w 29. kolejce PKO Bank Polski Ekstraklasy. Spotkanie zakończone zwycięstwem Zielonych 5-2. Oddaję głos trenerowi z prośbą o komentarz do meczu.
Na pewno jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, jak ten mecz wyglądał i ile rzeczy nam się udało zrobić. Biorąc pod uwagę gole oczekiwane, to pewnie bardziej był to mecz na 2-1 niż na 5-2. Natomiast samo to, że tak pazernie, agresywnie podchodziliśmy do rywala, że chcieliśmy zdobywać bramki, to może cieszyć. Wejście w drugą połowę, ogólnie w początek meczu całkiem niezły, ale w drugą połowę to już w szczególności taka duża chęć tego, żeby zdobyć dzisiaj 3 punkty. I to na pewno na duży plus. Z tyłu wiadomo, że trochę zaburzyliśmy, ja zaburzyłem bronienie, no bo odwracając wahadłowych, oni nie są naturalnie w obronie na swoich stronach, stąd trochę można powiedzieć, że problemy były z tyłu, ale to przynosiło efekty z przodu i Mocha i Mata zrobili świetną akcję przy pierwszej bramce i potem jeszcze Mocha przy trzeciej, kiedy dośrodkowanie dochodzące. Uznaliśmy, że taki sposób gry przeciwko Stali jest lepszy z racji tego, że po prostu szukaliśmy przestrzeni w polu karnym rywala i wiedzieliśmy, że Stal traci mało bramek, więc chcieliśmy ich trochę zaskoczyć.
Dziękuję, trenerze. Proszę bardzo.
Dobry wieczór, trenerze. Kamil Kwiatkowski, Telewizja Fan Klub UTK. Ja mam pytanie, co trener powiedział zawodnikom w przerwie, że tak dobrze to wyglądało już w drugiej części spotkania?
No, mówiliśmy o tym, że musimy jak najszybciej strzelić gola na 3-2, żeby grać bardziej agresywne dośrodkowania w pole karne, bo te pierwsze połowy były takie strasznie długo leciały, obrońcy mieli czas, żeby się ustawić i chcieliśmy bardziej takich, tak dokładnie takiego jak zrobił Mocha. Mówiliśmy też o tym, że jakby stałe fragmenty to zawodnicy, którzy wykonują, żeby też uderzali mocniej, dokładnie tak jak przy tej kolejnej bramce, więc to się na pewno potwierdziło, ale też dawaliśmy korekty w obronie, bo mieliśmy problem z Domańskim w pierwszej połowie i w drugiej połowie było trochę łatwiej, bo niekoniecznie zawsze trzeba zabrać piłkę Domańskiemu, można pozwolić mu grać, ale niech gra, ale przed nami, a nie między strefami, albo niech nie robi przewagi z boku.
Karolina Kurek, Radio Falenica. Jaki był powód absencji Dimitriosa Stavropoulosa?
W meczu z Koroną zblokował strzał około 70 minuty i podkręcił kostkę. Dograł mecz do końca, ale na drugi dzień wyglądało to fatalnie. I na konferencji miałem jeszcze zapewnienia zarówno od Dimy, jak i od fizjoterapeutów, że powinien zdążyć na mecz, natomiast no, dzień przed meczem podczas truchtu go bolało, więc uznaliśmy, że trzeba zrobić miejsce dla Szmyta, więc ktoś musi siedzieć, wyszło nawet dobrze.
Mhm.
Witold Puchalski, Nasze Krzyżowiczki Słachowice. Przede wszystkim gratuluję zwycięstwa i dziękuję, że piłkarze zadbali, że nie zamarzliśmy na trybunach. A teraz pytanie, obejrzeliśmy Wartę taką całkiem inną, trochę nerwową w obronie, skuteczną z przodu. W sumie nerwowość była i tiru, i tak samo na prawej stronie obrony dosyć mocno te ataki szły Stali, Makuszewski, Borowski sobie tam mieli kłopoty. Czy to właśnie wynikało też z tego ustawienia, że w ten sposób skrzydłami, ten lewym skrzydłem Stal atakowała i tak dosyć najbardziej groźne te akcje były.
O, Stal robiła przewagę jednego zawodnika tam i my nie chcieliśmy od razu wyskakiwać wyżej, więc wyglądało to tak, że albo byliśmy w takim bardzo agresywnym pressingu, kiedy piłka była blisko pola karnego, blisko bramkarza rywali, a w momencie, kiedy przeciwnik potrafił z niego wyjść albo zrobił przewagę na boku i tam zagrali piłkę, to nie chcieliśmy go atakować, tylko chcieliśmy po prostu zbiec do niskiej obrony. No bo jeżeli Domański albo któryś z tych zawodników zrobiliby sytuację 2 na 1 i by nas ograli, to w polu karnym było dużo trudniej. Dobrze się zachowaliśmy w wielu momentach przy tej bramce straconej na 2-2, tylko już sama finalizacja była słaba. Po pierwsze nie było doskoku, a po drugie po prostu Szkuryn ma dużo jakości i trochę wykorzystał taką przebitkę w polu karnym, ale dokładnie o to chodziło, że jeżeli w pierwsze tempo nie udaje się spresować, to trzeba szybko odbudować celnie piłki, żeby te przewagi nie miały znaczenia.
Mhm.
Dzień dobry trenerze, Samuel Kimmel, Radio Afera. Ja chciałem zapytać, no w tych ostatnich spotkaniach Warta raczej sobie tych sytuacji wielu nie tworzyła do tych bramek, też ta skuteczność kulała. I czy w następnych spotkaniach, tak jak dzisiaj, możemy spodziewać się tej Warty takiej odważnej, prącej, która pchnie do przodu, raczej niż tej broniącej się i trząsącej może tak kolokwialnie o wynik do samego końca?
Myślę, że dzisiaj stworzyliśmy mniej i oddaliśmy mniej celnych strzałów niż z ŁKS-em czy z Lechem, tylko tam po prostu nie wpadło, kiedyś nam to musiało oddać, oddało teraz. Myślę, że to był główny powód. Bardzo chciałbym, żeby w najbliższych 5 meczach choć raz Warta zdobyła jeszcze 5 bramek. Natomiast wiemy, że nie jest to zbyt częste. Ale powiem piłkarzom, żeby strzelali 5 bramek w każdym meczu, więc mam nadzieję, że mnie posłuchają.
Marcin Konowski, Polska Agencja Prasowa. No nie sposób nie zapytać o Adama Zrelaka. No, zabicie Warty i to na pewno dla niego wyjątkowy mecz. To chyba też tak pan często o tym mówi, że czeka na ten powrót Zrelaka. No ja tak sobie myślę, no jeden piłkarz tak nagle nie odmieni drużyny, ale jednak się okazuje, że jakby niejako też chyba pana drużyna jest od niego, nie wiem, czy można powiedzieć, uzależniona w pewien sposób.
No, Argentyna z Messim nie byłaby mistrzem świata, bez Messiego. A z Messim jest i to jest nasz Messi.
Nie ma co więcej do tego dodawać. No, to jest nasz po prostu najlepszy piłkarz. Nie ma co słodzić, no, musimy jeszcze grać. Jest 5 meczów, niech strzeli jeszcze ze 2 hat-tricki, to może pojedzie na Euro.
A czy to już jest takie 100% Adama Zrelaka? Co dzisiaj grał, pana zdaniem?
No, dużo dobrych rzeczy zrobił, natomiast myślę, że fizycznie jeszcze Adam może grać po prostu 90 minut, ale dla jego bezpieczeństwa i biorąc pod uwagę, jak pracuje, no to musimy go zmieniać wcześniej. Nie było rekomendacji, żeby w kwietniu grał dłuższe występy niż 65-70 minut, a dzisiaj ten mecz nie dość, że zagrał dłużej, to jeszcze był na ogromnej intensywności, więc do lodu na 2 dni. Wyciągniemy go i schowamy do autokaru, jak pojedziemy do Gliwic i niech gra z Piastem.